Chcesz zaskoczyć swoich gości czymś niebanalnym? W całą Wielkanoc podaj wytrawny serniczek buraczkowy. Serniczek, który jest świetną przystawką, ale będzie nadawał się również do kanapek, do wędlin, do serów. Potrzebujesz 3 jajek wielkości L bądź 4 M, 350 g buraczków ugotowanych bądź upieczonych, obranych ze skórki. Do tego 100 g gęstego jogurtu typu greckiego bądź bałkańskiego. Miksujemy to na gładką masę. Dodajemy łyżeczkę pieprzu. Nie żałujemy pieprzu. Ja używam kolorowego, bo moim zdaniem jest najlepszy. Wrzucamy 200 g sera sałatkowego typu feta bądź sera sałatkowego typu bałkańskiego. Dodajemy duży pęczek kopru i dalej miksujemy, aż wszystko będzie idealnie zmiksowane. Taką masę przelewamy do natłuszczonej porządnie masłem foremki. Nie ma tutaj mąki, nie ma niczego, co podnosiłoby ilość węglowodanów. Sernik będzie smaczny, fajny, a jednocześnie idealny dla osób na dietach low carb bądź zero węgli. Sernik pieczemy w 175 stopniach przez 45 minut, pozwalamy wystygnąć w piekarniku, a potem studzimy go jeszcze przez 12 godzin w lodówce. Rano przybieramy go gęstą śmietaną 36, pokrojonymi w kostkę buraczkami, pokruszonymi pistacjami i koperkiem. Będzie wyglądał bosko, smakował rewelacyjnie i na pewno zaskoczy naszych gości.